W tym filmie pokażę wam nowego Ibishu Miramara w BeamNG Drive, więc to jest jedna z nowych wersji, która jest bardzo szybka. Już jadę sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, może tutaj się nie rozwala, jak zwykle. O, pięknie. Spróbuję sobie zadriftować. O, przepięknie. Jakby tego, tego samochodu to nie było, to by było normalnie idealnie. Przejedźmy tutaj. O, no ten samochód idzie wspaniale. Zobaczmy tutaj. Oj, chyba nie jest wystarczająco szybki, żeby tutaj na ten most wskoczyć. Więc w ostatniej aktualizacji zero kropka trzydzieści sześć został ten samochód nieodnowiony, ponieważ większość modelów trzy D jest taka sama jak wcześniej, tylko dostał kilka nowych konfiguracji. Co się tutaj dzieje? Tyle razy tu jeździłem, a pierwszy raz to zauważyłem. Do czego to idzie? Do tego, co to jest jakaś elektrownia węglowa z takim kominem, czy co? <laughs> Ciekawe. I ten samochód ma dwadzieścia dziewięć różnych konfiguracji. Tutaj one są. Teraz miałem wersję Miramighty. Weźmy jeszcze wersję Street Tuned. Widzę, że większość tych wersji ma napęd na tylnie koła, więc może tu też się będzie w miarę dobrze driftowało. Oj, oj. Prawie w tą barierkę wjechałem, ale jak na razie jedzie ten samochód bardzo dobrze. O, o nie. Więc chodźmy na tor wyścigowy. Zobaczmy, jak sobie tutaj ten samochód poradzi. Chyba nie ma wersji drag ani wersji offroadowej. Jest Safari Rally, którą wezmę później. Weźmy wersję track. Myślę, że się dobrze nada na ten tor. O, pięknie. Na trawce trochę wpadłem w poślizg. O, ładnie. Zobaczmy, jak się ten samochód rozpędzi. Ojoj. Naraz zbliżam się do dwustu kilometrów na godzinę. Tutaj hamujemy. I samochód wyhamował. No, bez problemu. Ten piesek wjechał, chyba się zakopał. Może lepiej cofnąć. I jedziemy dalej. Chodźmy teraz na tor terenowy i zobaczmy, jak sobie poradzi wersja Safari Rally. To też ma nawet na tylnie koła, ale ma opony, które trochę lepiej się nadają na takie warunki. Jedziemy. O, pięknie. I tutaj, no. Ładnie ten samochód skacze. Tutaj całość przeleciałem. Ładnie w zakręt wszedł. Tutaj całość akurat samochód przeskoczył, wylądował na dachu. Jestem pewien, żeby to trochę lepiej poszło, jakbym był bardziej rozpędzony. O, teraz jadę trochę szybciej. No, troszeczkę szybciej tylko. Tak. Tu skaczę. Pięknie. Barierki nie przeskoczył niestety. Ale myślę, poradził sobie bardzo dobrze tutaj na tym torze. Chodźmy więc na mapę z tą skocznią. Więc jestem na mapie Car Jump Arena dwa tysiące dwadzieścia trzy i mamy wersję Canyon King. Weźmy nitro, włączmy. Ojej, już ten samochód nie ma szóstego biegu.
Skaczę. sto siedemdziesiąt metrów przeleciał. Nie było to wcale jakieś bardzo wspaniałe. Nie poszło to <laughs> najlepiej. Weźmy inną wersję. Na przykład tą Miramighty, który miał wcześniej. dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zobaczmy. I dwieście metrów przeleciał. No, nie jest to jakiś bardzo dobry wynik, ale zobaczmy za to, jak dobrze umie pływać. Myślę, że dawno tego nie sprawdzałem. Przez ten zderzak, czy czymkolwiek to jest, może nie być idealnie, ale to zaraz zobaczę. dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wjeżdżam do wody. No nie było tak całkiem najgorzej. siedemdziesiąt metrów. Jeszcze zobaczę inną wersję. Co może ma inny przód trochę. Na przykład tą G T Z. Ten ma tylko cztery biegi, więc się nie rozpędzi tak dobrze jak tamta, ale no nadal idzie dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. dwieście piętnaście jak do wody wjechał. O, w tej wersji poszło o wiele lepiej, bo aż osiemdziesiąt metrów ponad przepłynęła. To było niezłe. Więc jestem teraz na mapie Crashout dwa zero i wziąłem wersję Safari Rally. Zobaczmy, jak sobie tutaj poradzi. Tutaj poszło dobrze. Już tutaj niżej może być trochę gorzej. Skaczemy, mogę trochę bardziej wycelować w lewo, no właśnie. I skręcamy w lewo. O! Trochę za bardzo skręciłem w lewo, ale przynajmniej nic się nie stało samochodowi. A może i się stało. O! Sobie poszło o wiele lepiej. Kolejna skocznia, na której tak trochę twardo wylądowałem, ale chyba poszło dobrze. Samochód wygląda nie najgorzej. O, dopiero teraz zauważyłem, ile on ma światła tutaj z przodu. Pewnie nieźle świeci. Znaczy, światła długie i wyłączone. Nie świecą. Ach, trochę szkoda, że to tylko dla ozdoby tak jest. No. Ale za to może zawieszenie tego samochodu nie jest dla ozdoby. <laughs> Zobaczmy, jak sobie poradzi na teście zawieszenia. Się troszkę samochód przywalił, no ojej, i się wszystko zepsuło. No niestety, jeszcze jakoś jedzie, ale tak średnio jeszcze raz mogę to spróbować. Tutaj troszkę wyskoczył. Tak, całe, całe zawieszenie się psuje. Cała oś normalnie się jakby odczepiła, tak to trochę wyglądało. No, dużo się tutaj zepsuło. To chodźmy też tutaj na ten tor. Zobaczę, ile razy się będę musiał zresetować, żeby go przejść. Jedziemy. O. <laughs> Aby się szyby zbijają. Skaczemy. O. Idealnie to przeskoczyłem. Schody.
Nie mów, że już się zepsuł samochód. Już nie jedzie. O. Tak, trzeba było się rozpędzić. Poziom oleju w silniku jest krytycznie niski. Dopóki jedzie, to myślę, będę kontynuował. Silnik jest pozbawiony oleju. Dobra, dawaj, dawaj, jedź. To jechałem o wiele za wolno. Ciekawe jest to, że nie zepsuł się od braku oleju, tylko od wody, do której wjechałem. Tu skaczę. Przepięknie. I tutaj już jest koniec, czyli co? Jeden reset? Wystarczał? To jest chyba rekord normalnie. Chyba ostatnim razem dwa albo trzy razy potrzebowałem, jak tutaj jechałem. Więc podsumowując, Ibishu Miramar jest bardzo dobrym <laughs> samochodem do wielu zastosowań. Nie ma wersji drag, ani porządnej wersji terenowej. I też sześciobiegowej skrzyni biegów też chyba nie ma. Więc maksymalna prędkość może być lekko ograniczona. Ale oprócz tego jest to bardzo fajny samochód, w którym nawet można driftować. Więc kliknijcie na film, który wam się teraz na ekranie pokazuje, aby nie pominąć żadnych kolejnych filmów. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć! Jak ładnie skoczył.